Jedną z lekcji pokazowych, jaką organizuje nasze Koło Gospodyń Wiejskich z Zielnowa, jest pokaz prania po staremu. Przyjeżdżają do nas dzieci z przedszkoli i szkół, uczą się, jak to dawniej prano. Po skończonej pracy całe to pranie wyżymają po staremu, czyli w dwie osoby, kręcą pościelą lub starymi kalesonami dziadka i wieszają na sznurach.
Nasze koło działa już 16 lat. Zaczynaliśmy małymi kroczkami. Najpierw zrobiliśmy sobie stroiki świąteczne, żeby przyciągnąć dziewczyny, bo to był akurat ten czas. Później robiliśmy zabawy, robiliśmy walentynkowe, organizowaliśmy dla dzieci zabawy takie przebierańców. Jechaliśmy do Minikowa, do Bydgoszczy, do Inowrocławia, do Przysieka. No, nic się nie działo w naszej wsi. Była taka przerwa, bo kiedyś istniało koło. No i w sumie burmistrz mnie tak namówił, żebyśmy rozruszały te nasze koło, żeby powstało z powrotem, bo mieliśmy nową świetlicę i tak zaczęło się, zaczęły kobiety przychodzić. Do naszego koła też należą panowie i młodzież, ładne dziewczyny, ładne chłopaki i są dzieci, no w tej chwili wyjechali, ale są i bardzo im się to podoba. Jak razem z nami wyjeżdżają gdzieś, są przebierani na ludowo, tak ładnie. Wszyscy jesteśmy z tego zadowoleni.
Jednym z hitów naszego koła gospodyń wiejskich są dziadkowe wafle. Pieczone na węglu, na fajerce, w plenerze. Nie znam osoby, której by nie smakowały. No i oczywiście, jak widzicie, faceci też znajdą swoje zajęcie. Także pomagamy naszym kobietom, jak możemy.
W naszym kole zajmujemy się również warsztatami z piernika. Takich warsztatów ja udzielam. Tą pasję od 20 lat kontynuuję. Dzięki niej nasza młodzież uczy się przy dobrej zabawie, smacznej oczywiście, bo słodycz jest bardzo duża, umiejętności dokładnego lukrowania.
Drewniana chata zawsze była moim marzeniem. Mając sentyment do starych sprzętów, dawnego użytku, różnych rzeczy z dawnych lat, uznaliśmy z mężem, że to jest ten czas, żeby podjąć decyzję, żeby wybudować taką chatę. Pomogli nam sąsiedzi, znajomi, przyjaciele, rodzina i wspólnymi siłami ta chatka powstała. Już w trakcie urządzania tej chatki uznaliśmy, że skoro ona już jest, niech służy też nie tylko nam, niech służy też i kołu gospodyń. Dzięki temu, że te sprzęty są, nadają właśnie klimat, a koło wręcz dopełnia tego wszystkiego.
W naszym kole gospodyń wiejskich robimy bardzo dużo potraw, przygotowujemy różne zupy, ale jedną z takich jak gdyby dla nas najbardziej rozpoznawalnych potraw są kluski ziemniaczane. Jest to danie takie dla nas bardzo tradycyjne, dlatego że jest przekazywane jak gdyby z pokolenia na pokolenie. Kiedyś robiły to nasze mamy, nasze babcie i chciałybyśmy, żeby to jednak dalej było kontynuowane i żeby nie zapomniano o takich starych, tradycyjnych potrawach. Głównym składnikiem tych klusek jest ziemniak, który u nas jest uprawiany. Ścieramy ziemniaki, dodajemy do tego mąkę, jajko, zarabiamy ciasto, wrzucamy na gorącą wodę, no i powstają takie ładne kluseczki. Podajemy je wtedy z boczkiem usmażonym, z usmażoną cebulką.
Działamy od wielu lat. Wiele w tym czasie się wydarzyło. Wiemy, co chcemy robić, wiemy, jak chcemy to robić i nas to bardzo cieszy. Jesteśmy częścią lokalnej społeczności. Współpraca Z lokalnymi samorządami, z starostwem powiatowym, Urzędem Miasta i Gminy, zamkiem, szkołą, harcerzami daje nam dużo radości. Czasem zdarza się, że ta nasza radość przybiera bardziej zmaterializowany kształt. Zdarzało się, że byliśmy nagradzani, występując ze stoiskiem na dożynkach diecezjalnych, na dożynkach województwa kujawsko-pomorskiego. Wspólnie ze starostwem powiatowym reprezentowaliśmy powiat grudziądzki. Stawaliśmy na podium wielokrotnie. Również zdarzyło nam się reprezentować lokalną grupę działania Vistula, na terenie której znajduje się nasza gmina Radzyń Chełmiński. Najważniejszym dla nas wyróżnieniem, zaszczytem i honorem jest nominacja i tytuł zasłużony dla powiatu grudziądzkiego.
Stroje, które ubieramy na wszelkie dożynki, festyny i imprezy ludowe, są zaprojektowane przez nas, ponieważ akurat nasz region nie posiadał żadnego stroju, więc od nazwy Zielnowo uznałyśmy, że dobrze będzie, gdy będzie w kolorze zielonym, z dodatkami jakimiś bardziej jaskrawymi, tak jak korale, czyli żeby był jakiś kontrast. Szyjemy też z własnych środków, szyjemy samodzielnie. Dzięki tym strojom, które już od wielu lat posiadamy, jesteśmy rozpoznawalne w przeróżnych już stronach, można powiedzieć, Polski.